Witam wszystkich serdecznie. Na tym filmiku, a raczej na kilku jego częściach, pokażę, jak wykonać śliczną, szydełkową sukieneczkę dla malutkiej dziewczynki. Sukieneczka będzie wzorem dopasowana do tych bucików, które już pokazywałam. Jak i wzorem, jak i kolorystycznie będzie to taki komplecik. Tutaj przygotowałam projekt tej sukieneczki. Będzie to sukieneczka warstwowa. Ta dolna część rozkloszowana będzie miała warstwy, podobnie jak spódniczka, którą kiedyś pokazywałam, chociaż wzór będzie inny, pasujący właśnie do ściegu pęczków. Co nam będzie potrzebne? Korzystam z tej oto włóczki. Kolor jest piękny. Tutaj jest nadruk, jaki to jest dokładnie kolor. Jest to włóczka bawełniana, dosyć śliska. Używam do tego kordonka białego. Górę wykonam białym kolorem, dół właśnie tym. Szydełko metalowe 2 mm, dwójeczka. Potrzebne będą jeszcze nam oczywiście nożyczki oraz guziczek. Zaczniemy pracę od wykonania góry tej sukieneczki. Projekt nie jest trudny, aczkolwiek jest troszkę pracochłonny, szczególnie ta dolna warstwa. <clears throat> Pracę rozpoczniemy od wykonania tutaj górnej części. Ta górna część rozpocznie się od zrobienia 78 oczek łańcuszka. A więc wykonujemy 78 oczek łańcuszka. Robię pętelkę i 78 oczek łańcuszka. Postaram się wytłumaczyć tak wykonanie tej sukieneczki tak, żeby można było dopasować rozmiar do odpowiedniej wielkości. Aczkolwiek ja pokazuję dokładnie na rozmiar tak do pół roku tą sukieneczkę, do pół roku. Natomiast wytłumaczę tak, żeby można było zrobić nieco większą bądź nieco mniejszą. Będzie to dosyć proste. A więc wykonujemy pierwszy łańcuszek, 78 oczek. Ja zrobię teraz pauzę i właśnie to wykonam. Łańcuszek jest już wykonany. Teraz bardzo dokładnie, szczegółowo pokażę pierwszy rząd tej sukieneczki. Dokładnie oczko za oczkiem.
I zaczynamy pracę. Proszę odliczyć 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I właśnie w to piąte oczko przytrzymujemy tutaj sobie palcem, żeby zaznaczyć. Na szydełku robimy narzut i w to piąte oczko wbijamy szydełko, wbijamy szydełko i tutaj robimy pierwszy słupek. Ta górna część sukieneczki będzie wykonana samymi słupkami. Pierwszy słupek. Tutaj powstała nam taka pętelka. To bardzo dobrze, ponieważ będzie to pętelka, którą zapniemy nasz guzik w sukieneczce. Kiedy już pierwszy słupek zrobimy, proszę zrobić jeszcze 6 słupków. Po kolei w każdym oczku słupki, czyli pierwszy zrobiony, drugi słupek, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy, ponieważ razem z tym pierwszym ma być 7 słupków. 7 słupków już jest zrobionych i teraz robimy narzut w ósmym i dziewiątym oczku, w ósmym i dziewiątym oczku za tymi 7 słupkami wykonujemy następujący schemat. W tym następnym oczku ósmym wbijamy szydełko i tutaj robimy dwa słupki, dwa naraz słupki. Pierwszy i w tym samym oczku drugi. Teraz proszę zrobić dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, narzut i w następnym dziewiątym oczku znów dwa słupki. Pierwszy i drugi. Czyli dwa słupki, dwa oczka i dwa słupki. Następnie narzut i odliczamy w następnych 17 oczkach. Robimy po jednym słupku, czyli 17 słupków. Ja zrobię to na żywo, żeby było tak dokładnie wszystko. Jeden, pierwszy słupek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11, 12, 13, 14, 15, 16 słupek i 17. 17 pojedynczych słupków. I znów wykonujemy ten schemat, co tutaj. W następnych dwóch oczkach robimy teraz narzut. W następnym oczku, czyli tym 18 i 19, wykonujemy w tym 18 dwa słupki, pierwszy i w tym samym oczku drugi, tak jak poprzednio to robiliśmy, dwa oczka łańcuszka, narzut i w 19 znów dwa słupki. I taki schemat powtórzymy jeszcze. Teraz proszę zrobić znów 17 oczek łańcuszka. Wróć. 17 słupków. W następnych 17 oczkach 17 słupków. Pauza. 17 słupków, tak jak tutaj wykonywaliśmy, już zrobiłam. I znów za tymi 17 słupkami, podobnie jak było wcześniej, wykonujemy ten schemat, czyli w 18 oczku dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, narzut i w 19 oczku znów dwa słupki.
I to jeszcze powtarzamy. Teraz proszę zrobić znów 17 słupków. Tak jak tutaj i tutaj. 17 słupków i nasz motyw za tymi 17 słupkami. Pauza. Następnych 17 słupków jest już wykonanych. Teraz wykonam w następnych dwóch oczkach nasz motyw, czyli dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki. W 18 oczku dwa słupki. Raz, dwa, dwa oczka łańcuszka i w 19 oczku dwa słupki. Pierwszy i w tym samym oczku drugi. Narzut wykonujemy i do końca, do ostatniego oczka, czyli 8 oczek nam zostało i w tych 8 oczkach proszę zrobić do końca po jednym słupku. Ja to zrobię teraz na żywo, ponieważ tych słupków jest dosyć niewiele. Tego typu włóczka, takie kordonki, cienkie metalowe szydełka, troszkę się trudniej, wolniej na nich pracę wykonuje, większej precyzji trzeba, troszkę więcej umiejętności, ale jednak no te letnie, wiosenne rzeczy trzeba właśnie takimi cieniutkimi włóczkami wykonywać. O właśnie, 8 słupków do ostatniego oczka zrobionych. I teraz co dalej? Powstał nam taki paseczek i to jest nasz karczek. Co teraz? Odwracamy nasz paseczek na drugą stronę. Odwracamy na drugą stronę, na lewą stronę, układamy sobie dobrze włóczkę. I teraz będziemy pracować z powrotem. Jak będzie wyglądać ten i następny rząd? Dwa następne rzędy, czyli drugi i trzeci, będą identyczne. Rozpoczynać będą się w ten sam sposób, kończyć w ten sam sposób, a więc to, co pokażę teraz, proszę jeszcze zrobić w trzecim rzędzie. Podobnie odwrócić robótkę na drugą stronę i jeszcze trzeci rząd taki zrobić. Ten drugi i trzeci rząd zawsze będziemy zaczynać od trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, które zastępują pierwszy słupek. Następnie tutaj, gdzie mamy słupki, w każdym tutaj miejscu, gdzie jest słupek, wykonujemy słupek na słupku.
Słupek na słupku, czyli po kolei robimy słupki. Tutaj akurat jest króciutki kawałeczek tych słupków, więc zrobię na żywo. I dojdziemy do miejsca, gdzie jest nasz motyw i powiem, jak poradzić sobie z naszym motywem. Słupek na słupku wykonujemy, czyli tam, gdzie było 17 słupków, wykonujemy wszędzie słupek na słupku, włącznie tutaj, gdzie były dwa słupki w jednym oczku. Słupek na słupku, po prostu bardzo łatwy, to ta góra sukieneczki jest bardzo łatwa. No dobrze, ale doszliśmy do naszego motywu, czyli tutaj, gdzie są dwa oczka łańcuszka pomiędzy parami słupków. I co dalej? Co tutaj robimy? Ano tutaj robimy narzut, wbijamy szydełko w dziurkę i tutaj również powielamy ten sam schemat, co w rzędzie pierwszym, czyli w tej dziurce robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i znów dwa słupki. I tak wykonujemy cały ten rząd wszędzie w miejscach, gdzie są zrobione te dziurki i dalej słupek na słupku. Tak proszę zrobić ten drugi rząd do samego końca oraz rząd trzeci. I tu po kolei przerabiamy, tak jak tłumaczyłam. Wykonujemy w ten sam sposób dwa rzędy, potem troszkę się zmieni wygląd tej sukieneczki, połączymy to w całość. Dzięki temu, że tutaj dodajemy jeszcze podwójne słupki, troszkę nam się zwiększa ta sukieneczka. Z każdym rzędem jest tych słupków więcej, powiększa nam się ona. I to jest właśnie sekret naszej rozmiaru tej sukieneczki, że im więcej zrobimy rzędów tutaj, tym będzie ona większa. Ja tutaj zrobię do trzeciego rzędu i powiem, co dalej. Pauza. Trzy rzędy słupków wykonane. Wygląda to w ten sposób, żeby przybliżyć nieco rozmiary tej sukieneczki, przygotowałam centymetr. Otwór na głowę w moim przypadku ma tylko 7 cm, ale dzięki temu, że mamy wykonane z przodu rozcięcie tutaj, będzie można przypiąć guziczek i lepiej nałożyć dziecku tą sukieneczkę bez przyciskania, bez męczenia.
I właśnie po to zrobiliśmy tutaj to rozcięcie. Tutaj na samej górze będzie pętelka, guziczek. Jeżeli chcą Panie wykonać większy rozmiar, na przykład na roczną dziewczynkę, to teraz jeszcze trzeba powtórzyć kilka rzędów, może nawet z dwa rzędy. W moim przypadku szelka tej sukieneczki ma tylko 2 cm. Tak jak powiedziałam, jeżeli chcą Panie zrobić na starsze dziecko, proszę zrobić więcej teraz rzędów, jeszcze z tym rozcięciem. Ja natomiast postanowiłam, że będzie akurat pasować na prezent dla dziewczynki. Ta sukieneczka właśnie będzie prezentem, akurat na taką maleńką dziewczynkę. Dlatego mi wystarczy tylko 3 rzędy. I co dalej? Teraz będziemy wykonywać nieco inaczej pracę. Dalsza praca już będzie połączona. Połączone już będą te rzędy. Co robimy? Widzę, z przodu mam już to rozcięcie i teraz odwracam na drugą stronę. Odwracam tak na drugą stronę, obojętnie czy to jest prawa, czy lewa strona. To już nie ma znaczenia. Po złożeniu, odpowiednim złożeniu, odwracam tak, żeby było to tak jakby do góry nogami ta sukieneczka. I co robię dalej? Wbijam szydełko. Mam włożone szydełko w ostatnie oczko, ostatni słupek tutaj, w pętelkę i wbijam szydełko w tą drugą część tego rozpięcia. Tutaj w pierwszy słupek, w górne oczko, ten słupek to tak naprawdę 3 oczka łańcuszka. W to górne oczko tutaj wbijam szydełko i robię oczko ścisłe. Łapię włóczkę na szydełko i przeciągam przez wszystkie pętelki. I już połączyliśmy naszą sukieneczkę. Tutaj jest miejsce łączenia. I teraz będziemy wykonywać tą sukieneczkę karczek na okrągło, bez żadnych rozcięć, bez niczego. I teraz zaczniemy, tak jak każdy rząd zaczynaliśmy od wykonania 3 oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Tutaj podobnie będziemy wykonywać słupek na słupku. Ja dojdę słupkami do rogu, pierwszego rogu. Wykonuję słupek na słupku. Tutaj już praca będzie bardzo przyjemna, bardzo łatwa. Tak jak powiedziałam, ten zabieg w przypadku pań, które robią nieco większą tą sukieneczkę, będzie nieco później, na przykład za 2 rzędy.
Ale troszkę trzeba tutaj pokombinować, troszkę użyć sprytu i na pewno panie sobie poradzą. Słupek na słupku wykonuję. Dochodzę prawie że do rogu, pierwszego rogu i nastąpi łączenie tych rogów. Słupek na słupku. I już ostatni słupek na słupku i mamy rogi. Składamy pierwszy tak blisko siebie te rogi, żeby były one no, tak blisko siebie <laughs> po prostu. I teraz wykonujemy w pierwszym rogu wykonujemy pierwszy słupek. Tutaj. W najbliższym rogu wykonujemy pierwszy słupek. Znów jeszcze w tym samym rogu robimy drugi słupek. Dwa słupki w pierwszym rogu. I teraz robimy narzut i od razu przechodzimy do następnego rogu. Tutaj. Nie przerabiamy tej części, która jest szelką naszej sukieneczki, tylko przechodzimy od razu do następnego rogu i w tym następnym rogu robimy dwa słupki. Również od razu, bez żadnych oczek łańcuszka, dwa słupki. I podobnie rzecz się ma z dalszą częścią sukieneczki, odwracamy ją na drugą stronę. Tutaj wykonujemy słupek na słupku i podobnie z tym rogiem proszę zrobić tak samo jak tutaj. Dwa słupki w pierwszym rogu i dwa słupki w następnym rogu. I tutaj powstał nam otwór na rączkę. Jeżeli będzie więcej warstw tutaj słupków, no to ten otwór będzie większy. W moim przypadku jest to maleńka sukieneczka i ten otwór będzie mniejszy. Zrobię do końca ten rząd, słupek na słupku i rogi, tak jak tłumaczyłam, i pokażę, jak połączyć wszystko. Pauza. Ten rząd jest już prawie zrobiony. Jeszcze tylko pokażę, jak połączyć go. To jest przód sukieneczki bez rozcięcia. Tutaj są otwory na rączki, maleńkie jest to wszystko. Tutaj jest tył sukieneczki. Tył ma tak małe rozcięcie, żeby swobodnie weszła główka, rączki dziecka swobodnie. I jak łączymy ten i każdy następny rząd, również oczkiem ścisłym. Wbijamy po prostu szydełko w pierwszy słupek, od którego zaczynaliśmy ten rząd. Ten słupek to tak naprawdę 3 oczka łańcuszka. W to górne oczko przybliżamy i robimy oczko ścisłe.
Tak wygląda łączenie. Ja jeszcze zrobię jeszcze dwa rzędy słupków. Po prostu w każdym oczku po jednym słupku, słupek na słupku. Każdy taki rząd, jeszcze te dwa rzędy, zaczynamy od wykonania trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek i następnie po kolei słupek na słupku, włącznie tutaj robimy ten rząd i następny. Łączymy również oczkiem ścisłym. Tak jak mówię, podaję dokładną ilość rzędów, jeszcze dwa rzędy, ale tylko w przypadku dzieci do 3 miesięcy życia, ponieważ taką ja mam wykonać taki wymiar sukieneczki. I tutaj wykonuję, idziemy słupek na słupku. I tak proszę zrobić jeszcze dwa rzędy. Razem ten tułów będzie miał raz, 2, 3, 4, 5, 6 rzędów. 6 rzędów mój będzie miał tułów sukieneczki. I dalej wykonamy już na następnym filmiku, także serdecznie zapraszam na kolejną część.